Witam serdecznie. Dziś chciałbym poruszyć temat ochrony przeciwpożarowej obiektów przemysłowych. Myślę, że nie przesadzę, jeśli powiem, że projektowanie tego typu instalacji i ich późniejszy montaż to nie jest bułka z masłem. Tu rządzą zupełnie inne zasady niż w przypadku obiektów komercyjnych, jak choćby centra logistyczne, centra handlowe czy budynki biurowe. Z drugiej strony przytłaczająca większość firm projektujących i wdrażających zabezpieczenia przeciwpożarowe specjalizuje się w ochronie właśnie tych obiektów. Tyle gwoli wstępu. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania merytorycznej części tego podcastu. Jeśli pojawiło Ci się w głowie pytanie, z czego wynika, że tak ogromna większość firm z branży instalacji przeciwpożarowych skupia się na obiektach komercyjnych, to spieszę z odpowiedzią. Jest ona dość banalna. Obiekty komercyjne w przeciwieństwie do hal produkcyjnych są powtarzalne, przestronne, a przy tym nie posiadają szeregu nietypowych zagrożeń pożarowych. Wszystko to sprawia, że są łatwiejsze zarówno w projektowaniu, jak i późniejszej realizacji. Weźmy na przykład dowolny zakład z branży drzewnej, energetycznej, spożywczej czy chemicznej. Mamy tam do czynienia ze specyficznymi maszynami. Suszarnie, młyny czy urządzenia zgrzewające stanowią potencjalne źródło zapłonu, co należy uwzględnić w projekcie. Są też maszyny, które chroni się głównie ze względu na ich kluczowe znaczenie w procesie produkcji. Dzieje się tak, bo ich awaria może powodować ogromne straty wynikające z przestoju. Tu podzielę się pewnym przykładem. Niedawno mieliśmy taką sytuację, że inwestor chciał chronić maszynę zgrzewającą foliowe torby ze specjalnym klejem, bo była to unikalna i jedyna tego typu maszyna w zakładzie. Z drugiej strony, wysoka temperatura szczęk zgrzewających w połączeniu z palnym klejem sugerowały dość dobitnie, że ryzyko pożaru jest spore. Nawet małe zarzewie ognia mogło uziemić maszynę na tygodnie, w czasie których zakład nie mógłby produkować. To zadanie wymagało od nas indywidualnego podejścia. Gaszenie zgrzewarki wodą nie wchodziło w grę, bo woda także mogłaby spowodować awarię. Między innymi z tego względu zdecydowaliśmy się na gaszenie gazem. Wcześniej jednak musieliśmy wykonać zabudowę maszyny specjalnymi ekranami, aby ograniczyć rozprzestrzenianie się gazu, a także określić miejsca, w których będzie podawany środek gaśniczy. Umówmy się. Takie projekty nie zdarzają się codziennie, zatem nie mogliśmy wprost czerpać z innych, zrealizowanych zadań. Wróćmy ponownie do tematu obiektów przemysłowych w kontekście wyzwań, jakie stawiają przed firmami z branży przeciwpożarowej. Duże zakłady charakteryzują się skomplikowaną zabudową. Często składają się z licznych pomieszczeń, a także odrębnych budynków. Nierzadko te budynki łączą się ze sobą poprzez tunele lub mosty, którymi prowadzone są urządzenia technologiczne.
Musimy także pamiętać, że w przemyśle operuje się dużymi ilościami łatwopalnych materiałów. Wszystko to będzie miało niebagatelny wpływ na kształt instalacji przeciwpożarowej. Inną, niezmiernie ważną różnicą jest fakt, że w przypadku obiektów komercyjnych instalacje przeciwpożarowe są projektowane na bardzo wczesnym etapie budowy. Z kolei w przemyśle często mamy do czynienia z sytuacją, gdzie zabezpieczamy istniejący nierzadko bardzo skomplikowany obiekt, wypełniony kosztownymi, a czasem także specyficznymi urządzeniami. W rezultacie mamy ograniczone pole manewru, bo musimy dostosować się do zastanej sytuacji. Najlepszym zobrazowaniem, jak duża przepaść dzieli podejście do ochrony obiektów komercyjnych i przemysłowych, są słowa jednego z naszych projektantów. Arek, zanim do nas trafił, projektował głównie zabezpieczenia przeciwpożarowe centrów logistycznych. Po trzech miesiącach pracy w grupie WOLFF stwierdził, że nauczył się więcej niż przez ostatnie lata. Wcześniej opracowaną raz koncepcję ochrony danego typu budynku mógł wykorzystywać wielokrotnie. To znacząco ułatwiało i przyspieszało pracę. Momentami wykonywane zadania były na tyle powtarzalne, że czuł, jakby niejako pracował na akord. Z kolei zakłady przemysłowe są unikalne. Nie ma tu mowy o powtarzalności, co wymaga od projektanta ciągłego skupienia oraz umiejętności stosowania znacznie szerszej palety zabezpieczeń, przepisów i standardów. Przykładowo, większość obiektów komercyjnych zabezpiecza się tryskaczami. Natomiast w przypadku zakładów przemysłowych oprócz instalacji tryskaczowych stosuje się także instalacje zraszaczowe, mgłę wodną, pianę, gaz czy działka gaśnicze. Dzieje się tak, ponieważ zastosowany typ ochrony musi być dostosowany do zróżnicowanych zagrożeń, jak również do warunków panujących w danym zakładzie. Jak pewnie pamiętasz, w przypadku opisanej wcześniej maszyny zgrzewającej woda była niepożądanym środkiem gaśniczym, bo mogła spowodować awarię. Woda to także źródło korozji, wzrost obciążenia gaszonych obiektów oraz czynnik powodujący oblepianie wszystkiego dookoła pyłem. Innym przykładem mogą być składowiska i sortownie odpadów. Dotychczasowe pożary w tych obiektach często kończyły się ich doszczętnym spaleniem. Gwałtownie rozwijający się ogień szybko zajmował duży obszar. Jednocześnie tworzyły się duże ilości ciemnego, trującego dymu, który zagrażał środowisku i ludziom. Ze względu na różnorodność składowanych materiałów nigdy nie wiadomo, w którą stronę rozwinie się pożar, a także czy nie dojdzie do niebezpiecznych wybuchów. Praktyka pokazała, że w takich warunkach najlepiej sprawdzają się pianowe systemy gaśnicze. Piana dociera do głębszych warstw śmieci, gdzie często rozprzestrzenia się pożar. W przeciwieństwie do wody nie spływa po stopionej skorupie plastiku. Wymaga mniejszego zbiornika na wodę, a także w mniejszym stopniu obciąża strop budynku, co także ma znaczenie.
szczególnie w przypadku starszych budynków. Wszystkie te argumenty okazały się niezwykle istotne przy wyborze techniki gaszenia, jaką zastosowaliśmy do ochrony jednej z sortowni. Ciekawe jednak, czy wiesz, który z nich był najważniejszy? Już odpowiadam. Od początku tego projektu największą naszą wątpliwość budził strop hali, do którego miała zostać zamocowana instalacja gaśnicza. Obliczenia jego wytrzymałości potwierdziły nasze obawy. Okazało się, że instalacja zraszaczowa, która w momencie uruchomienia będzie ważyć szesnaście ton, może spowodować jego zawalenie. Dzięki zastosowaniu piany mogliśmy zmniejszyć zużycie wody o trzydzieści procent. Wymienione wcześniej systemy gaśnicze wymagają nierzadko wyrafinowanych układów detekcji. Oprócz klasycznych czujek temperatury czy dymu, stosujemy także przewody sensoryczne, termowizję, czujniki optyczne czy czujniki tlenku węgla. Aby nieco lepiej wyjaśnić, co mam na myśli, opowiem o kolejnym realizowanym zadaniu. Aktualnie pracujemy nad koncepcją zabezpieczenia przed wybuchem i pożarem dwóch przyzakładowych elektrociepłowni, które zamierzają spalać biomasę z węglem. Skomplikowanie tych układów wymusza zastosowanie różnych zabezpieczeń oraz sposobów detekcji. Przykładowo wybrane przenośniki taśmowe w zależności od ich konstrukcji mają być chronione mgłą wodną z liniowymi lub matrycowymi czujkami ciepła. Pierwsze mają formę kabla, drugie kamery. Z kolei w celu eliminacji źródeł zapłonu, kluczowe przesypy biomasy mają być wyposażone w systemy wykrywania i gaszenia iskier. Konieczne było także zastosowanie monitoringu zasobników paliwa pod kątem emisji tlenku węgla. Ostatnim elementem systemu zabezpieczającego jest izolacja i tłumienie wybuchu w młynach oparte o butle H R D. I tu znowu, w zależności od możliwości stosujemy różną detekcję. W części przypadków są to czujniki ciśnienia i podczerwieni, a w części same czujniki ciśnienia. Proszę mi wierzyć, to, że w poszczególnych obszarach wybraliśmy taką, a nie inną technikę gaszenia czy detekcji, wynika z wielu aspektów. Ten przypadek dobrze pokazuje, że branża przemysłowa jest niezwykle wymagająca. Idąc dalej tym tropem, w przemyśle występują także specyficzne przyczyny pożarów, których trudno szukać w obiektach komercyjnych. Zatarte łożysko przenośnika taśmowego, samozapłon magazynowanych produktów, nadmiernie nagrzana powierzchnia urządzenia, czy nawet wyładowanie elektrostatyczne mogą prowadzić do katastrofy. Trzeba mieć świadomość tych zagrożeń i umieć z nimi postępować. Jak widzisz, powiedzieć, że obiekty przemysłowe oraz komercyjne znacząco się różnią, to jak nic nie powiedzieć. Zresztą wie to chyba każdy, kto choć raz był w zakładzie produkcyjnym i galerii handlowej. Nie może więc dziwić, że obie grupy obiektów wymagają zupełnie innego podejścia do projektowania, a także montażu instalacji przeciwpożarowych. Zakłady przemysłowe wymagają bardziej spersonalizowanych rozwiązań, które uwzględnią ich unikalność.
Bardzo często spotykamy się z obiektami, które z biegiem lat podlegały różnym zmianom funkcjonalnym i konstrukcyjnym. Niektóre elementy były dobudowywane, inne burzone. To sprawia, że jeśli w ogóle dostępne są rysunki tych obiektów, to najczęściej są nieaktualne. Konieczne jest ich odtworzenie, co wcale nie jest takie łatwe. Często spotykamy także miejsca, które z założenia miały być tymczasowe, a ostatecznie zostały na stałe, zmieniając charakterystykę wnętrza obiektu. Wszystko to sprowadza się do konieczności zaprojektowania dedykowanego systemu przeciwpożarowego. Wiąże się to z wyborem właściwej techniki gaszenia, czasem eliminacją źródeł zapłonu, nietypowym rozlokowaniem elementów gaszących, czy też skomplikowanym systemem wykrywania pożaru, który musi być zaprojektowany tak, aby był niewrażliwy na trudne warunki pracy. Mam tu na myśli wysoką lub zmienną temperaturę otoczenia, zapylenie, emisję różnych gazów, czy nawet produktów spalania, które nie są oznaką pożaru, a normalną częścią procesu produkcji. Projekty systemów ochrony przeciwpożarowej obiektów przemysłowych często muszą spełniać bardziej rygorystyczne wymogi. Dzieje się tak, ponieważ ryzyko i potencjalne konsekwencje pożaru w środowisku przemysłowym zwykle są znacznie większe niż w przestrzeniach komercyjnych. Tym samym przestrzegając wytycznych polskich norm lub wybranego międzynarodowego standardu jak F M Global, V D S czy N F P A, obiekty przemysłowe zwykle zostaną zakwalifikowane do znacznie wyższej klasy zagrożenia pożarowego. W efekcie przy projektowaniu zabezpieczeń trzeba uwzględniać o wiele wyższą intensywność zraszania, powierzchnię działania czy minimalny czas gaszenia. Przemysłowe systemy ochrony przeciwpożarowej często muszą być zintegrowane z innymi systemami, takimi jak sterowanie procesami, systemy zarządzania budynkami i systemy awaryjnego wyłączania. Tego rodzaju integracja jest rzadko wymagana w przestrzeniach komercyjnych, a jeśli już, to najczęściej ogranicza się do wspólnego sterowania z systemem oddymiania i wentylacji. Jak widać, ochrona zakładów przemysłowych to naprawdę spore wyzwanie. Nie każda firma ma kompetencje, aby podołać tego typu projektom. W grupie WOLFF przy realizacji tego typu projektów zwracamy uwagę na dwa dodatkowe czynniki. Po pierwsze, w czasie montażu staramy się dostosować do potrzeb klienta, aby nasze działania nie miały wpływu na produkcję lub, jeśli to konieczne, aby ten wpływ był minimalny. Oznacza to, że działania bardzo mocno koordynujemy z utrzymaniem ruchu, pracujemy w wyznaczonych godzinach oraz przestrzeniach, a jeśli to konieczne, działamy także w weekendy czy w nocy. To jednak nie wszystko. Jak mówi powiedzenie, nie myli się ten, kto nic nie robi. Można także powiedzieć, że strzeżonego Pan Bóg strzeże. Dlatego myślę, że mało kto z nas zrezygnowałby z poduszek powietrznych czy z ubezpieczenia O C. Realizacja zadań na pracujących obiektach zawsze wiąże się z ryzykiem uszkodzenia instalacji, co samo w sobie może generować koszty lub prowadzić do zakłócenia produkcji, które także spowodują straty. Idąc tym tropem, dbamy o wysoką polisę, która chroni zarówno naszą firmę, naszych pracowników, jak również inwestora.
Przyznam uczciwie, że w blisko trzydziestoletniej historii naszej firmy raz zdarzyło nam się skorzystać z takiego ubezpieczenia. Niewielka, wręcz niezauważalna usterka przewodu ogrzewającego rurociąg z czekoladą miała dość duże konsekwencje. Na szczęście ubezpieczenie pozwoliło rozwiązać ten problem. Tyle na dzisiaj w merytorycznej części tego podcastu. Teraz pozwolę sobie na odrobinę autopromocji. Chciałem przede wszystkim podkreślić, że rozumiemy, jak trudnym zadaniem jest wybór właściwej firmy projektującej i montującej instalacje przeciwpożarowe. Dlatego jako Grupa WOLFF realizujemy oba te tematy, biorąc pełną odpowiedzialność za całość zadania. Specjalizujemy się w ochronie przeciwpożarowej i przeciwwybuchowej obiektów przemysłowych, w tym przede wszystkim hal przemysłowych, urządzeń linii technologicznych, hal magazynowych, hal montażowych, dojść do miejsc pracy i dróg ewakuacyjnych oraz pomieszczeń socjalnych. Dodatkowo projektujemy i wdrażamy instalacje oświetlenia podstawowego, awaryjnego i ewakuacyjnego. Jeśli czujesz, że możemy Ci pomóc, to daj nam znać. Postaramy się realnie ocenić, czy jesteśmy najlepszym wyborem, a jeśli tak, to przygotujemy konkretną ofertę. Tyle na dzisiaj. Serdecznie Cię pozdrawiam i zapraszam na kolejne odcinki wkrótce.